Welcome to Learn Polish Podcast. You'll find all our episodes on learnpolishpodcast.com. We're on BitChute and YouTube, and you'll find the links to the podcast description. If you're new, go back to the start. I know those that are listening every week, they're going, Roy, why are you saying that every week? You're driving me crazy. I'm sorry, but every week we probably have new listeners, and there's probably some that have got to such a level they said, no, no, we need more advanced, so we'd be working on that. I have four other podcasts. You have to check them out. You'll find them on roycoughlan.com. Cześć, Kamila.
Cześć Roy, witam Cię serdecznie, witam również naszych kochanych słuchaczy i zapraszamy na krótką pogawędkę. Pogawędka to jest jak little small talk, tak? Będziemy gadać, czyli rozmawiać. Mam kilka pytań do Roya, dzisiaj na relaksie jesteśmy przed świętami, before Easter, więc bez stresu, bez gramatyki.
It's actually going to be po Easter. When they listen to this, it's going to be after Easter, Kamila. So. <laughs>
<laughs> Więc musi być dzisiaj na relaksie. Roy, lista pytań, list of questions, tak? Pierwsze pytanie, jak się czujesz? How do you feel? Jak się czujesz?
Bardzo dobrze, dziękuję. A u ciebie?
Też świetnie, wszystko w porządku, piękna pogoda, kwiaty, słońce, jest bardzo dobrze. Co robiłeś wczoraj wieczorem? What did you do yesterday evening? Tak, co robiłeś wczoraj wieczorem?
Wczoraj wieczorem byłem bardzo zmęczony, bo miałem trzy podcast i jeden live i to było 5 godzin podcasting. And byłem zmęczony, ale było bardzo dobry temat.
Produktywny czas, dobre podcasty, inspirujące rozmowy. Numer 3. Jak długo stałeś w korku? Stand in the traffic, tak? Jak długo stałeś w korku?
Nie, nie dużo. Ja zawsze słucham inny podcast, nie moje. Well, czasami polski, bo ja też rozmawiam lepiej z moim synem, ale zawsze robimy coś na samochodem, so nigdy jest problem ze mną.
Nigdy nie nudzisz się, nawet jeśli jest duży korek, to bez stresu, bo
Dla mnie. Tak, nigdy. Tak. Nie mam nerwuję, po co?
nie denerwujesz się, nie denerwujesz się.
Tak.
Dobrze, a co będziesz robić w weekend? Jakie są twoje plany na weekend?
Weekend chyba
Będę relaksować się, tak.
tak, i chyba będzie gotuję coś dobrego dla, tak, Easter.
<laughs> Będę gotować. Na święta wielkanocne, święta wielkanocne.
Yeah, Easter's easier.
Jutro... <laughs> Czy jutro będziesz musiał wstać wcześnie rano?
Ja nigdy.
Jutro jest czwartek. Czy będziesz musiał wstać wcześnie rano?
Tak, bo ale mój syn nie ma szkoły jutro, so, ale ja nigdy ma budziczyn, alarm, tak?
Nigdy nie mam budzika. Nie używam budzika, nie nastawiam budzika.
Tak, yes. Słońce jest mój budziczek, so no, o 6, 7.
Słońce jest moim budzikiem. To ładnie, tak? Budzisz się zgodnie z naturą.
Tak, dokładnie.
Dobrze. Następne pytanie, spod jakiego znaku zodiaku jesteś? Pamiętasz, robiliśmy podcast o horoskopach?
Tak, pamiętam.
Ja mówiłam, że ja jestem spod znaku raka, bo urodziłam się w lipcu. Ty urodziłeś się w październiku, więc spod jakiego znaku jesteś?
Waga, tak?
Jestem spod znaku wagi. Dobrze. Gdzie leży twój kraj?
Where does my country, where?
Is located, tak. Gdzie leży Irlandia? Tak.
O, obok Wielkiej Brytanii.
Obok Wielkiej Brytanii, tak.
<laughs>
W Europie?
Tak. No.
W Europie.
And Earth, what's Earth po polsku?
Na zachodzie, tak? Na zachodzie. Nie, bo jest północ.
No, the planet. What's the Earth? Earth.
A, no na ziemi.
Na ziemi. <laughs> I was like, what's she talking about?
<laughs>
Not północ. I was like, ooh, she didn't understand that one. <laughs>
Planeta Ziemia, tak, przepraszam, czyli na Ziemi.
Tak.
Irlandia jest na Ziemi, <laughs> nie w kosmosie, tak.
<laughs> Tak.
Dobrze, gdzie pracujesz?
W domu.
W domu, czyli to jest praca zdalna, praca online.
W domu. Tak.
Jak dojechać do twojej pracy, no to już nie będziemy pytać, to prywatny adres.
Od sypialni do biura.
<laughs> Proszę?
Od sypialni do biura chyba
Od sypialni do biura idziemy prosto, trzeba skręcić w prawo.
10 sekund.
<laughs> Dobrze, gdzie chętnie spędzasz wakacje? Myślę, że w domu rodzinnym w Irlandii, czy są jeszcze jakieś inne miejsca?
Chyba w Hiszpania, tak.
W Hiszpanii.
Z rodziną, tak, bo rodzina jest bardzo ważna dla mnie.
O, w Hiszpanii pięknie.
So, może
Czyli z rodziną w Hiszpanii, piękne słoneczko.
tak, dobry obiad, dobre wino, wszystko w porządku.
Fajnie. Jak wygląda twoje mieszkanie, dom?
Piękne.
Jest piękne, jest duże, jest słoneczne, sunny, a może jasne albo ciemne kolory. Ma ogród albo bez ogrodu. Kilka detali, Roy, prosimy. Jak wygląda twój dom, twoje mieszkanie?
Tak. Dwa parter, two story.
Dwa piętra, tak, jest parter i dwa piętra, to jest duży dom
Dwa. Tak.
z ogrodem.
Tak, jest pięknym ogrodem. Ja bardzo lubię, czytam moje książkę w ogrodem i jej śniadanie też.
Jest śniadanie, tak, ogród jest piękny, teraz jest wiosna, więc myślę, że niedługo w twoim ogrodzie będzie bardzo dużo pięknych, kolorowych kwiatów. Trzeba będzie cię odwiedzić. <laughs> Zrobimy podcast w twoim ogrodzie. Jaka jest twoja ulubiona pora roku, Roy? No ja myślę, że taka jaka jest teraz, czyli wiosna, spring, wiosna i lato.
Tak, teraz i lato.
Teraz słuchajcie, w Polsce świeci słońce, jest ciepło, niebo, sky, niebo jest bardzo, bardzo niebieskie, jest ślicznie, jest dużo kwiatów i ludzie organizują ogrody. Już sklepy ogrodnicze, czyli garden shops, tak? Sklepy ogrodnicze są już otwarte i można kupować kwiaty. To jest dobry moment, także jest fajnie. Jaka jest dzisiaj pogoda, Roy?
Bardzo piękne słońce, nie chmur, tak.
Tak jak mówiliśmy, nie ma chmury, jest słońce. Czy uprawiasz sport?
Teraz niestety nie, ale bardzo lubi squash, ale z mój syn ja gra football, teraz basketball, ale to jest tylko nie dużo, how would I say, it's like not, it's not energetic for me z moje syn, tak?
Niestety nie. Z moim synem gramy w piłkę nożną, w koszykówkę. Od czasu do czasu. Tak.
To jest just tak leży, relaksować, tak.
To jest czas z moim synem. Tak, relaks z moim synem. Przyjemny czas. Dobrze. Jaką dyscyplinę sportową lubisz najbardziej?
Squash chyba.
Squasha. Najbardziej lubię squasha. Czy lubisz uczyć się polskiego?
Chyba troszeczkę.
<laughs> Troszeczkę, to znaczy little. I ostatnie pytanie, czy masz swoją wizytówkę? Wizytówka to jest visit card, czyli biznesmeni, firmy dają wizytówkę. No i pytanie, czy masz swoją wizytówkę?
Teraz nie, ale przed ja zawsze ja bardzo lubię reklamy.
Teraz nie.
Nie wiem, czy mam blisko, ale ja zawsze robię coś innego, tak? Bardzo ciekawa wizytówka. Może jeden podcast robimy i rozmawiamy o to, bo jest na pewno, ma kilka biznes osoba i mam dobry pomysł, co będzie ciekawe na ludzi na biznes.
No właśnie.
Nie wiem, czy mam jeden blisko. Chyba nie, niestety.
Fajnie, czyli zrobimy taki podcast, język biznesowy, wizytówka, szczególnie dla biznesmenów, ale nie tylko.
Tak.
Taka krótka pogawędka, miło było się z Tobą, Roy, spotkać, miło było się spotkać z Wami. Życzymy Wam słonecznego, pięknego dnia i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, Kamila.
Dziękuję, Roy.
So you get lessons from Kamila, polonuswatch.com, and they can be on Skype, so anywhere in the world. And you'll find all the lessons, learnpolishpodcast.com or on BitChute and YouTube. You'll find all the links in the podcast description. We also have a donation button to help with our costs. And be sure to give us a thumbs up, 5-star rating, subscribe. It all helps with the algorithms. You might think, just not doing anything, but it does. Thumbs up really helps. So until next week, dziękuję bardzo i do widzenia.
Do widzenia.